I tak wygląda 11 listopada, słuchaj. Wata cukrowa, kurwa, balony, kurwa, gwizdki i tak wygląda 11 listopada. I napierdalanie zaraz będzie. Za chwilę zacznie się, kurwa, zobaczcie, co się będzie działo, kurwa. Ryki.
Pani będzie relacje zdawała.
Oczywiście, cały czas na bieżąco i na gorąco. Jeden jest przed, drugi jest po. I może być zadyma, prawdopodobnie nie będzie obstawy, nie wiem. Ale na razie jak widzę, to nic się nie dzieje, bo jak żeby było bardzo, bardzo tak na naciskowo, to by musiała, to więcej by musiało być suk, ale widzę, że tu jest, kurwa, nic się na razie nie dzieje, na razie się robi zmierzch.
A pani jak się dzisiaj ubrała? Tak narodowo jakoś?
Nie, ja się tak ubrałem, właśnie się tak wiesz, opływowo, opływowo, cicho, znienacka, wiesz. Wiesz, żeby nie ładować się, wiesz, odblaskowo, tylko skromnie, delikatnie, opływowo. No. Si.
Co, wysokie buciki takie narodowe?
Troszkę, nie, no trochę buty są, <laughs> kurwa, co do tej sytuacji to jest, <laughs> kurwa, troszkę, nie dobrze, ala damesa, ala dipon, ala disa, no, si. Bo nas obława, obława, obława.
Będzie.
A te mury runą, runą. No, zobacz, kurwa, co się dzieje za moimi plecami, już się ustawiają, kurwa.
Kto?
No kto? Policja.
Gdzie?
No co, za moimi plecami, co nie widzisz? Na lewo skieruj, na prawo skieruj, tu. Patrz, tu, dawaj tu w ten konwój. Tu dawaj. Zobacz, jakie pały mają. Takie pały rozmiarowe, po 1,5 metra dwa. Widziałeś, jakie pały? Teraz nie wiadomo, czy drewniane, czy... Teraz nie wiadomo, czy drewniane, czy wiesz. Czy żelbetonowe. Jest godzina 17, widzisz, kubki się robią, kurwa, gorąco będzie. Czuję, że będzie gorąco. Czujesz to? Same kamizelki. Tłum ruszył. Szturm na Bastylię, kurwa, dawaj. <laughs> Szturm na Bastylię. No nie słyszysz? Godzina 17:05. Akcja dobiera zenitu, rozumiesz? Już po zenicie jest. Zobaczysz, co się będzie działo. I to już się zaczyna, wiesz? Jezu, zadyma będzie jak cholera. Jesteśmy w centrum zamieszania. Ci, druga strona idzie z pochodniami i trzyma się cały czas ratusza. A ci drugiej strony to idą właśnie bardziej ulicą, a ci, co tak właśnie nacierają, napychają, idą z pochodniami i trzymają się tylko ratusza. Nie wiem dlaczego. O, jakiś herb. Orzeł. Orzeł jest w kapeluszu. Nie, w koronie, sorry. Co tam pisze?
Dawaj, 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 dawaj. O, hymn śpiewają. Widziałeś? Ale cały czas idą za nami, czujesz?
Czuje się pani szefową manifestacji?
Ja się czuję szefową manifestacji, dokładnie. Wiktoria. Jest coś niesamowitego, 17:30 jest, zadyma jest równa. Kurwa, czerwony dym, napięcie jak skurwysyn. Każdy zdenerwowany. Każdy jest zdenerwowany, jakby wiesz.
Baska, uważaj.
Głupi jesteś. Tak wygląda Polska dzisiaj 11 listopada, kurwa. Odrodzenie. To nie jest odrodzenie, tylko to jest, wiesz co to jest? Zesranie.
To jest prawda! Precz z faszyzmem! Mają rację!
Jesteśmy teraz pod przejściem i teraz zaraz będzie tłum. Tu będzie najgorzej chyba mi się zdaje. Tu będzie kurwa tak jak w Berlinie, kurwa. Będzie zator, kurwa, dawaj, chodź. Zator może być tak jak w Berlinie.
Jakby upadał mur?
Dokładnie, tak jak mur się wali. Taki zator tu będzie. Tu się będą walić. To jest nisko. Jak to jest patriotyzm, to ja pierdolę taki patriotyzm. To jest zadyma, nie patriotyzm. Kurwa, co jest? Kurwa, naprawdę, napięcie jak skurwysyn. Jezus! Patrz jaki ogień. O, hymn śpiewają. Widziałeś?